Jadę się dla was znowu szkolić. Zobaczycie od środka, jak wygląda małe barberskie szkolenie, bardzo kameralne. Przyjeżdża Cesarski dzisiaj. No i oczywiście, kto będzie modelem, jak nie Qucu. Qucu <laughs> już dostał prezent. Nie może być inaczej. Dziękujemy Statementowi. Pyk, let's go. Dzisiaj mały kameralny event. Zobaczymy, co tam chłopaki ze Statementa i z Barberhooda wymyślili. Jest kameralnie, jest kameralnie.
Tak.
Ale wcale nie aż tak bardzo kameralnie.
Kameralnie.
Yo! <laughs> Elo! I teraz. <laughs> Yo, yo, yo! Yo, yo, yo! Tak wygląda backstage przeciętnego szkolenia barberskiego. Trzeba przygotować wszystkich modeli. A tam...
Qucu, pozdrawiam was serdecznie. Siemano, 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 siemano.
Dzisiaj włączyłem mikrofon, tak że będzie go słychać. <laughs>
Tym razem będziemy słychać.
Dziękujemy Statementowi za krem. Pysz. No nie,
Nieznanej firmy.
nieznanej firmy totalnie.
Nieznanej firmy.
Nie pijcie tego z rana, bo umrzecie.
Potwierdzam.
<laughs> On już jest wewnętrznie umarły. Patrzcie, mają swoją ściankę chwały. Patrzcie, jak przebiega klasyczna konsultacja fryzjerska. Andre w roli głównej. <laughs> Teraz pełna powaga. Powtórz mnie jeszcze raz do kamery.
A nie będę nic mówił. Bardzo ładnie się wyglądasz. Nie w dress code'zie, ale bardzo ładnie.
Jak zwykle ubrałem to, co trzeba. <laughs> Tak. Brainstorming, łączenie pomysłów, proszę państwa, tak to się robi. Co dwie głowy, to nie jedna. Po raz kolejny się widzimy i ciągle się nie przerzucił na iPhone'a.
Nigdy w życiu.
Cesarz, pełne skupienie. Linia siedzi bam. OG Fit. Zobaczcie na te laczki. Cyk. Patrzcie, moja największa konkurencja przyszła. <laughs>
My jesteśmy na innym levelu, także ja konkuruję tam z tymi ludźmi wyżej.
Tak, to jest w ogóle nie ta drabinka, także wiecie.
To jest nie ta drabina, także normalnie możemy sobie podać rękę i bez problemu, nie?
Tak wygląda mycie włosów przez Brother from Another Mother. Pełna obsługa, do tego kawka.
Dokładnie.
No.
Tęskniliśmy za sobą, dlatego.
No. <laughs>
Dzisiaj go nie obcinam, ale musiałem go dotknąć, nie?
Nie, ostatnio tego że teraz trzeba poprawiać. <laughs>
Dokładnie.
Ja nie będę. Będę dawał znak.
Trochę się zapełniło. Pozdrawiamy Krosno ponownie, ekipa Wilków. Uhu! Zobaczcie, już jest pełna sala. Cyk, a tam konkurencja się czai. <laughs> Chłopaki skończyli. Gratki, dobra robota. Nie krępuj się, to na vloga tylko, także whatever. <laughs> Na pamiątkę. Kiedy wbije 10? Sala pusta, teraz lecimy my. Macie glimpsa? Przednie uczesane. Teraz zobaczycie uczesane. Zobaczcie, w takich skarpetach chodzą fryzjerzy slash barberzy. <laughs> Tutaj stream, tutaj vlog, tak wygląda praca gości od social mediów, od zaplecza.
Jesteśmy sponsorem Barber Nighta, najlepszej imprezy barberskiej w Polsce, za co jestem dumny i wdzięczny.
Szkolenie ze STMNT x BARBERHOOD w Rzeszowie. Mamy OG fryzjerstwa, a obok młode pokolenie. Nice.
Dokładnie w tych samych podziałach, tylko
Jak jest?
No dobra, dobra, już starczy.
Dobrze jest?
Co?
Jest dobrze?
Nie, nie wiem, bo nie widziałem.
Nie nagrywaj, mam paraliż teraz.
Backstage. <laughs>
Co się strzykło mnie w szyi.
Tylko żeby był zachowany dobry kąt.
Zawiało mnie, ty.
Czego się nie robi dla social mediów. A i tak wystarczyłoby, żeby zrobić konsultację zamiast tego. Kolejny backstage najlepiej wychodzą przy toaletach. Yo, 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 jeszcze reszta części konkurencji. Yo, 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 yo. I na koniec jeszcze cyk, ciamka i ramen i wracamy.
And my mum, mommy mother. So even my mum, I would sit and like comb her hair sometimes and play with her hair. So when I went to college and I seen this girl my dad, it was like, oh, yeah, obviously I'm going down the route of yeah, and I was like, no.
Oceniacie nowe strzyżenie wariaty.
Probably was a stigma back then as well about barbering.
Do zobaczenia.
So it was kind of rebel in a way.
Yeah, in that sense.